Siemanko, z tej strony Diaksik, oczywiście. Dzisiaj będziemy testować chipsy Doritosy Flaming Hot. One są ostre, oczywiście. Nawet widać straszne opakowanie, że widać, że pikantne Doritoski. I je dzisiaj będziemy testować, ale nie tylko, bo jeszcze będziemy testować oto ten napój. Taki o. Ma on 250 ml, więc sobie wypijemy to i zjemy to. Ile to ma? To już wam mówię. Jest z przodu powinno być napisane. Nie ma, nie mogę znaleźć. Oj, dobra. Dobra, już nie będziemy tyle gadać, zaczynamy. No i co więcej można powiedzieć o tych chrupkach i o tym napoju? Dopiero testujemy chipsy, co nie? No i tutaj mamy tak o. Tak wyglądają w środku. Jeden pojedynczy. Kość prezentuje. Wygląda strasznie. Widać, że mocno przyprawiony jak One Chip Challenge. Ale to dzisiaj nie na ten odcinek, tylko mamy Doritoski smaczne. No i co? Próbujemy. No, dobre. Bardzo dobre. Lekko pikantne. No, powoli się odpala, ale no są dobre. Tyle mogę powiedzieć. Troszeczkę palą. No, ładnie pachną. Są bardzo czerwone. Jak widać. Bardzo czerwone. Takie o. Trochę przypalone tutaj jest. Dobra. Ostatni. Teraz próbuję ten. Level up. Otwieramy. Teraz szybkie ASMR. Level up. Dobra. Pachnie ładnie jabłuszkiem. Bo to jest oczywiście kwaśne jabłko. No to co, bierzemy się za te. Ładnie pachnie, bardzo ładnie pachnie. Jakieś perfumki takie.
Nie jest kwaśne. Jest bardzo słodziutkie. Czuć jabłuszko. Jak taki słodycz jabłkowy. No ale dobry jest, no. Nie jest jeszcze takim energetykiem. Jest bardziej, no takie siedmiolatek by już mógł to pić, ale już tak poniżej 7 lat to nie do tego. I tu 14 mg kofeiny. No ale no co powiedzieć. Bardzo dobry. Bardzo dobry nawet. No. No to co? No. No to żegnamy się. Tyle na dzisiaj, tyle powiem. No i cześć.